Czołem mordeczki, Albatros z tej strony. Dzisiaj Wam powiem, jaki jest najlepszy zakres powtórzeń, jeśli chodzi o redukcję czy o masę. No i od razu to powiem, że czy redukujecie swoją masę tłuszczową, czy budujecie masę mięśniową, to zakres powtórzeń jest taki sam i nie ma co kombinować. Więc jaki jest ten najlepszy zakres powtórzeń? No i to nie jest taki zero-jedynkowy temat, ponieważ na to ma wpływ szereg różnych czynników, które warto wziąć pod uwagę, jeśli chodzi o takie planowanie. Natomiast warto doświadczać w swoim treningu powtórzeń w większych zakresach, czyli powiedzmy tam powyżej 10, ale warto również doświadczać tych powtórzeń o mniejszych zakresach, czyli powiedzmy tam poniżej 5. Ale na początku omówmy sobie te zakresy powtórzeń, te wyższe zakresy powtórzeń. Większe zakresy powtórzeń, powiedzmy tam powyżej 10, mogą negatywnie wpływać na naszą regenerację, na przemęczenie naszego ośrodkowego układu nerwowego. No i efektem czego może być hamowanie naszego progresu. Natomiast od czasu do czasu warto stosować nawet te wyższe zakresy powtórzeń, tam powyżej 10, ponieważ możemy stymulować tą hipertrofię jakby innymi drogami. Tylko trzeba po prostu robić to z głową i mieć dobrze to zaplanowane, żeby nie przemęczyć tego naszego układu nerwowego. Teraz przejdźmy sobie do tych niższych zakresów powtórzeń, poniżej 5 powtórzeń powiedzmy, więc zbyt mały zakres powtórzeń wiąże się z niewykorzystaniem możliwości, która stymuluje wzrost masy mięśniowej. No i tak samo jeśli chodzi o niski zakres powtórzeń, będziemy obciążać na nasz układ nerwowy, ponieważ zmniejszając ilość powtórzeń, automatycznie musimy podnieść ciężar w ćwiczeniu, tak żeby dać bodziec mięśniom. No a obciążony układ nerwowy, czy to z powodu wysokich zakresów powtórzeń, czy niskich zakresów powtórzeń, będzie hamował nasz progres w taki sposób, że będzie zmniejszał angaż naszych jednostek wysokoprogowych, które mają największy potencjał do wzrostu. Więc podsumowując, zakres powtórzeń jest to bardzo indywidualna kwestia, ale jeśli mielibyśmy dobrać taki optymalny zakres dla budowania masy mięśniowej, to byłoby to w granicy tak 5-6 powtórzeń do 8-9 powtórzeń. No ale oczywiście warto też korzystać z tych wyższych zakresów powtórzeń powyżej 10 i tych niższych zakresów powtórzeń tam poniżej 5, tylko po prostu z przewagą Tych powtórzeń, które najbardziej wpływają na hipertrofię, czyli tego przedziału od 5-6 do 8-9 powtórzeń. A jeśli chodzi jeszcze o powtórzenia, żeby były one efektywne, to oczywiście muszą być blisko upadku. Jeśli będą daleko od upadku, powiedzmy tam 10, będziecie w stanie jeszcze zrobić 10 dodatkowych powtórzeń w danym ćwiczeniu, to nie będzie to efektywne. Musicie robić ćwiczenia blisko upadku, czyli tego powtórzenia, które jest takim ostatnim powtórzeniem, które zrobicie z prawidłową techniką. Tyle na dzisiaj, mordeczki. Jeśli się podobało, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. Będę miał motywację, żeby wam pomagać tutaj dalej. W kolejnym odcinku opowiemy sobie, ile robić serii. Także pozdro, Albatros i widzimy się w kolejnym materiale. Yo!